Witam, 27 grudnia. Jeszcze 2-2. Nie darowałem. Mówię, idę trochę pochodzić po bagienkach. W innym całkiem terenie. Habaśki, <coughs> habaśki. <coughs> Oj. Może jeszcze się coś starego podniesie, nie? Chociaż tu już jest tak oblatane. Ale nie szkodzi, sama satysfakcja. Że człowiek się przejdzie, a nie w domu siedzi, nie? I tak nie ma nic do roboty. Patrzcie. Coś tu leży. O. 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 Co tu my mamy? O, kulna felek. O, kulna felek. Widzę drugiego już. O. Leży tam. O. Pod drzewkiem. O, kulna. Ej, no tamten jest ładniejszy. Staruszki, bo staruszki. Ale patrzcie. Pogryziony letko, ale jest. Ale jest. Raz i dwa. No kto by się spodziewał, nie? O, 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 grudniowe zdobycze. Jakiś lisek, myszka pogryzło. Szóstaczek. A to nie wiadomo, co to było, pogryzione, ale jest, nie? No i warto wybrać się na spacer. Po habaziach polatać. Więc pozdrawiam wszystkich i dać bur. Narka.